Weź to chłopie, patrz jak ja jestem dobry.
Oj tam, oj tam. Chodzi, nie kopci, iskra jest, nie cieknie. Prawidłowo.
Run.
Pomału, bo to na dotarciu jest, Andrzeju. I potem będzie na mnie. Kurwa.
Robimy od rana.
Tuter? Ogar. <laughs> Pomału tam. Stary, ty na długich napierdalasz.
Co?
Na długich napierdalasz. Uuu, coś i nie tak.
Wodę pociągnę.
Dobra, chodź. Pomału, Andrzeju. No. A i tak stary ładnie pad- pali jak na zimnym.